Pewnie idealne.
Nie.
Hej, cześć, siemanko, z tej strony VCR, witam was w kolejnym odcinku z ekipą, a dzisiaj jest z nami KOMIN.
Witam.
Jest z nami Angie.
Siema.
Jest z nami Gumiś.
Siema.
Jest z nami KJM.
No cześć.
Jest z nami Michael.
Siema, siema.
I jest z nami Nightmare.
Witam.
I jeszcze będzie Olmin, ale to gdzieś dopiero za parę minut. Dzisiaj będziemy walczyć 1 versus 1 na colty, na Gemgrabie. Oczywiście zasady są proste. Osoba, która zbierze 10 gemów i się utrzyma, no to wygrywa tą rundę. I mamy już przygotowane pary. Na początku ja zawalczę z Gumisiem, później zawalczy Nightmare versus Michael, później zawalczy Angie versus KJM, a później zawalczy KOMIN versus Olmin. To co? Rozpoczynamy. Ja jestem gotowy. Gumiś?
Ja też.
Ja również.
Dobra, lecimy. A jest Olmin. Olmin, słuchaj, ty będziesz walczył z Kominem.
Ej, ale
Pamiętaj, że jestem słabym koltem.
Ja myślałem, że wygram, a z Kominem to raczej przegram.
Ale jestem słabym koltem, więc spokojnie.
No ja tej postaci od 4 miesięcy nie dotykałem, więc wiesz.
Zobaczymy.
Ciekawie będzie. Aha, ale to już jest tak jakby nagrywane, tak?
Tak.
Jak to z kim teraz?
O, co się dzieje?
Fuck.
Remis.
Gumiś, idź tam powoli po te gemy.
<laughs> Idź powoli po te gemy.
Nie, zepsułem ulta, ale...
A, dwa ulty poszły.
No, cholera.
Oj, co się dzieje? Uwaga, uwaga.
Ej, Czekaj.
O nie!
O nie. O nie.
O, ładnie.
co zrobił?
Dawaj, Gumi.
Nie, no ja to przegram, nie.
Jeszcze jeden.
Nie poddawaj się, nie poddawaj się. Czy teraz załatwisz Gumisia?
Dawaj ulta. Ajajaj.
Jeszcze masz szansę, dawaj VCR.
O.
Nie, nie, nie. To jest...
O. Nie, nie poddawaj się. O!
O nie!
Nice, nice.
O.
Widzisz, widzisz?
Nice, GG.
O, co się dzieje?
Kurde, no.
Elo, elo.
Wygrywa.
Co zrobił?
Chodź tu VCR.
Elo, elo.
Bijcie.
Chodź tu VCR.
Ej, czekajcie, bo ja to muszę jeszcze wytrzymać, nie? 8 sekund.
No to pobaw się z nimi.
Chodź, Michael.
Ale pajac będzie uciekał.
Nie, no muszę uciekać, no. Dobra, wygrałem.
Dobra.
No, ho, ho. Ej, widzisz? Nigdy się nie poddawaj.
Złej
Kurde, Gumiś awczy, żeby mu się bot nie odpalił.
Spokojnie.
Sagar troszkę cwaniakował. Że on jest dobry koltem, więc zaraz zobaczymy.
Jaki Sagar?
No Nightmare. Nightmare to jest Sagar.
Jest, nie mogą w siebie trafić, co jest?
XD, co to jest za walka?
O,
Shaolin.
Kurde. Poćwiczę tego double jumpa w tym czasie. Kurde, kurde. Nie udało się.
Sorry.
Ja cię mogę KJM nauczyć.
No, coś wyczuwam, że tutaj Nightmare przegra. Oj, Nightmare! Ja pierdzielę. Ale wstyd. A tak cwaniakował przez ostatnie kilka dni, że on tutaj dobry kolt.
Nightmare, to trzeba było cwaniakować.
No i ty chciałeś walczyć z Angim.
Nie, on chciał ze mną walczyć.
Ty, to on by nawet z respa nie wyszedł.
Pa, jeszcze walczy.
Dawaj Michael go. Na pyrkę.
Jezu, Michael, jaki
Mogę wyjaśnić? Nie!
Jaki
O Jezu, nie.
Boże święty.
Cofnij się, cofnij się.
Co się dzieje tutaj? O Boże.
Ja gram do końca, panie.
O, koniec.
Koniec.
W twarz.
Nightmare do końca. No ruszaj za nim, masz jeszcze 12 sekund.
Żebym wiedział, gdzie on jest.
W krzakach gdzieś. Dobra, zabrałem ci gema, bo i tak chyba nie masz szans.
No nie. Tutaj jest, no.
O.
Kurde.
Easy.
Ja bym chciał Karla zobaczyć, bo ta postać jest tak śmieszna, to będzie tyle zabawy przy tym.
Boże. To ja poproszę Gumisia wtedy.
Tam.
Angie, ja wygram, bo mam lepszego skina.
Ta, cicho.
Ale ja dobry jestem Karlem, nie wiem czy wiesz.
A jakiego ma Angie skina?
Elvisa Presleya.
Rockstara.
No to gwiazdka Elvisa Presley jest najlepsza.
No właśnie, gwiazdka Elvisa Presley jest taką wygra, nie jakiś chiński colt.
Czekaj, czy on ma gwiazdkę tą, czy mu już ją zabrali?
Nie, ma.
Cicho, ma gwiazdkę.
Nie, Lol.
A, ma.
Cicho, cicho, ma gwiazdkę.
Nightmare, siedź na dupie, bo rozpraszasz chłopaków. Chodź tutaj. Siedź w tych krzakach.
O.
Przecież siedzę.
Ajajaj.
Dobrze, Angie.
O Jezu.
Ej, Nightmare. Chodź tutaj. Jezu, ty zawsze musisz świrować. Ty ostatni raz na mnie nagrywasz coś.
Ja nie świruję.
Bana dostajesz, Nightmare.
No, dostajesz bana na nagrywki na przyszły rok.
O, co ja teraz obrywam, no nie.
To tak słabo. Znaczy ten KJM.
Ej.
Ej, KJM, przecież ty byłeś w top ile? 50 na świecie tym Coltem?
Uuu.
No, KJM teraz ma chyba 700 na kolcie, nie?
Nie, on spadł troszkę.
Dobra, i tutaj spierniczyłem.
Ojej, ale poczyścił ścianę.
Ojejku. No, unluczku.
Dawaj, Angie.
Angie, bo ja tu jestem.
Nie no, na razie wyrównana walka jest. Chociaż.
Sobie pójdę tam.
Początek ale teraz.
O!
Tak.
No.
Jak tam twoja 700 kolcie?
Nie, po prostu NG autoklik zbuffowali z powrotem i teraz NG jest mistrzem. Bo to było kiedyś tak, że kiedyś autoklik był mocniejszy, potem go znerfili i teraz zbuffowali, żeby NG był w końcu dobrze grać.
No to w tej walce NG wygrywa. NG wygrywa.
No.
No i prawidłowo.
4-0.
Dobra, ej, to szybko kogo obstawiacie?
No, mam taki sam team comp.
Komin.
Komin?
No, nie, ja nie wiem.
Dobra, to ja stawiam na Olmina.
Komin myślę, że jest lepszym koltem.
Ej, ale mam delay straszny, też masz taki komin?
Olmin z bani wygra.
No teraz tłumaczenia się będzie.
No nie. Lol, mówię po prostu, że mam delay i tyle. No. Mi tak strzał po jakichś 2 sekundach dopiero wyratuje.
Kurde.
Ej,
Ale serio.
Też mam, no po pół sekundy.
O kurde.
a to tam sobie poradzicie.
Jezus Maria, te postaci 4 miesiące nie ruszałem, no.
No i właśnie.
Czemu na colty?
Ej, no zapowiedziane było tydzień temu, że już będziemy walczyć na colty.
Właśnie, trzeba było ćwiczyć.
A NG wczoraj chciał ćwiczyć.
No.
<laughs>
Serio?
No. Ale ja też nie poszedłem, mi się nie chciało.
Ale opluli
A widzisz,
Ja nie wiem.
Przepraszam, przepraszam.
No i nie, no i... Jezus Maria, no weźcie ten delay.
Uciekajmy VCR, lepiej.
No, musimy sam uciekać, bo... O kurde, sorry!
Koncert!
Jak strzelił.
Ale teraz
Ale cię strollowałem teraz.
Tak jak gumiś na Siege'u, coś w tym stylu mniej więcej.
Nie no, te trapy to jest cholerstwo tutaj.
<laughs> To po co na nie wchodzicie w ogóle?
O, ho, ho, chyba Olmin wygra.
Oho, ho.
Jednak.
Aha, aha, Olmin wygrał.
No ładnie.
Grałem zakład pieniążki, Olmin do mnie.
Tak.
Ja się stresuję.
No ja też.
Ale, ale jeszcze potem musi być gwiazdka, szok.
Dobrze.
No nie, no i znowu ten delay cholerny.
No jest delay, a jak grałem z Kajetem było.
Ja grałem z Kominem, też miałem.
No bo ja tworzę delay, bo ja gram na Wi-Fi, ja nie mam danych.
Dobra, halo, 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 jak coś to...
To weź wyjdź.
Nie.
Halo, halo, bo chciałbym powiedzieć coś, halo, halo. Teraz walczy Olmin przeciwko NG'emu. Dobra, dziękuję. Dziękuję, dziękuję.
<laughs> O!
Ej, Olmin chyba nas ten ukłamał, bo niby nie dotykał Colta, a zobacz jak
O kurde, nie wiedziałem.
4 miesiące nie grałem tą postacią.
Przestań.
Wczoraj na Smurfie grałem jakieś pół godziny i tyle.
Tak. Ta,
Po prostu to jest movement, człowieku, to jest movement.
Tylko nam mówi, żebyśmy się czuli ten.
No, pokaż swój movement. Ała.
Kurde.
No to się, schowam się tu z wami, żeby trochę fajnie było.
Chłopie, ta postać to jest movement, a nie celność. Ty nie masz szans.
Dobra, no to weź.
W kupie raźniej.
Mówiłem ci, jestem bogiem movementu w tej grze. Jak ktoś się nie zgadza, zapraszam 1v1.
Dawaj, NG.
VCR, nie ufaj mu, on cię zdradzi, nie ufaj mu. Uciekaj.
No, uciekam.
Dobra, chodź tu. Dawaj, Olmin. No nie uciekaj. O nie.
Nie!
Jestem byczką.
Co oni zrobili?
Yeah.
Ja.
Dobra.
Ile było?
Kto jeszcze? Kto jeszcze?
Ile było?
Ja mogę być, nie wiem, na Nightmare'a i kogoś tam.
Dobra, chodź, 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 chodź.
I na mnie.
Idę,
Gramy, gramy.
I na mnie, Olmin. Co ty na to?
Ej, faktycznie jest delay.
Dobra. No jest delay.
Au.
Tak nie przez komina.
Czyli to przeze mnie.
No.
To może nowy room.
Nie, nie, bo ja przyszedłem i wam zostawiłem delay i tak.
A.
Nie,
Musielibyście.
To tak nie działa chyba.
bo ja gram na danych, to przez dane. Czekajcie, to zamienię się na Wi-Fi, bo to działało ostatnio.
Ale to wcześniej nie
No. Gumiś!
O kurde!
było ten.
Ej, gumiś, gumiś. Co ty gadasz?
No bez kitu, już wchodzę.
Gumiś ty bałwanie!
<laughs>
Już jestem.
Boże święty.
Nie wierzę. Dobra, to może zresetujmy tą grę.
Nie.
Dobra, jazda, jazda.
Olmin, zabij Gumisia. Będziesz miał 3 gemy.
Gdzie jest
Będziesz miał 3 gemy i weź teraz gema ze środka i dawaj na respa. No i leci, no i leci na respa i powiedz, jak będziesz gotowy.
Dobra. Na respa. Dobra, już jestem.
No.
No, no ja też, dobra, lecimy, no.
No to lecimy. Dobra, jazda, jazda.
Mądry pomysł. Witness my power.
Cześć.
Kurde.
A! Chodź tu!
O Jezu.
Ale za bardzo greedy.
O.
Jezus Maria!
Elo,
Uuu, VCR.
Czyżby to się stało?
Elo, elo, elo.
Czyżby to się stało?
Jeszcze jest 13 sekund.
Elo, elo.
Dobra.
Dobra,
Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest? Mówcie, gdzie on jest, mówcie, gdzie jest.
Na, tutaj, tutaj, tutaj.
Cicho! Cicho, cicho. Dobra. 3, 2, 1, 0.
No to GG.
O, ha, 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 ha.
Łatwo, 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 dobra. Ezy, wierzyłem w ciebie VCR. Olmin frajer. Znaczy co?
Komin, napisz mi też.
Mi też napisz.
O, delay.
Komin, to mi też napisz.
Dobra.
Albo powiedz każdemu teraz.
No właśnie, komin.
No. Albo nie, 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 nie.
Spoiler odcinka.
O kurde, dobre, dobre to będzie.
No, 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 no. no właśnie.
Zajebiste.
Dobra. Teraz Nightmare versus KJM.
Kurde, ciężko się strzela.
Co ciężko?
Ojej.
KJM. Weź nie wiem.
A,
Stój w miejscu chociaż raz.
<laughs>
No weź. Patrz taki stun! Masz stuna od Franka, stój w miejscu. No kurde, czemu nie stoisz?
Olmin, uciekaj, uciekaj mu.
O nie! <laughs> Serio?
<laughs> A, Nightmare, to ty chyba użyłeś auto, skoro poleciał ten do Olmina.
No to jest teraz dowód, że Nightmare autoklikuje.
Nie,
No, to jest auto.
Ta.
O,
O, KJM, co jest z tobą? Ja myślałem, że...
Dawaj, dawaj mi jednego gema.
O.
Żulu.
Chyba, że dobijemy Nightmare'a teraz?
Tak, jazda, jazda, jazda.
wykorzystaj tego
Nie, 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 nie.
Dobra.
Ej, ale zauważyliście, że Nightmare nie jest w krzakach? To jest dziwne.
No.
Jestem z ciebie dumny, Nightmare.
Oj, oj.
No. Co? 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 To już jest win.
Dobrze, dobrze, Olmin.
Nie mogłem się oprzeć, wybaczcie.
Dobrze.
Dobra, to robię taktyki krzaki.
Jest po lewej, po lewej, po lewej.
Ale double jump sobie tu robię.
Wiadomo.
Tam jest.
Po lewej KJM. A czy nie? Aha, bo u ciebie to jest chyba po prawej, nie?
Jezu.
<laughs>
<laughs>
Nie idę tam.
Nie.
Bum, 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 bum.
Ty najpierw po co jeszcze poszedłeś na mnie?
Wow.
Ja myślałem, ja strzelałem tak, żeby ten.
Ale to będzie mega trudne.
Zależy na jakiej mapie.
Albo na
Ale ty grasz tą postacią.
przykład 2 versus 8, to też by mogło.
Ale Pam mogłoby być, co nie?
Co?
No nie.
My mówimy? No zostaw mnie!
Michael, przyjąłem wszystko od ciebie.
Jako ja sobie nawet nie mogę double jumpów ćwiczyć, bo mnie trolują.
Dobra, ej, teraz musimy kibicować Gumisiowi, bo on swoją pierwszą walkę przegrał, więc teraz Gumiś musi wygrać, a Michael wygrał przedtem.
Wow, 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 wow.
O,
W razie czego wiecie, co robić, jak będzie przegrywał Gumiś.
Tak, zabijam Michaela.
Tak, my szczególnie, nie?
Dobra, już nie powinno być.
<laughs>
Cześć.
Siema. No nie, zostaw mnie, daj mi żyć w spokoju. Ja chcę sobie poskakać, proszę.
No nie, Michael.
No Gumiś dajesz.
Zabijcie go, proszę was.
Gumiś, wygraj coś.
Ty trollu, ty.
Dawaj, Gumiś.
No co wygraj.
Ładuj ulta i go ciśnij.
Dobra, ładuję ulta.
Tylko ja się boję tego Nightmare'a po prawej stronie, bo on ma ulta załadowane na broku. Ja nie wiem, co on będzie chciał zrobić. I właśnie.
Daj mi ulta.
Szybko nabij sobie, szybko.
No daj mi ulta.
Jazda z nim! Zabijcie go!
No zabił mnie.
Wow, Nightmare.
Dobra.
Wow.
Ja nie mogę go zabić!
Ała!
Zabijcie go!
Zabijcie go.
Nie ma, wygrałem!
Zabijcie go, Gumiś ma wygrać!
Nie dałem się!
Dobra. Michael wygrał.
Dwie wygrane na dwa mecze.
Dobra.
No nie.
2 versus 1. Olmin przeciwko Nightmare'owi i Gumisiowi.
Oj.
Gumiś, mam taktykę. Idź na środek, idź na środek.
Dobra, nie ma delayu, nie ma delayu, nie ma delayu. Ale będzie jazda.
Full tryhard, full tryhard.
Idź na środek, idź na środek.
Dobra.
Jeb! Siema.
Nie! Co wy robicie? Tak nie wolno!
<laughs> Jak nie wolno?
Tak nie wolno!
Jak nie wolno?
No tak nie wolno, to jest niemoralne!
<laughs>
No to jest niemoralne, no co, weź.
Dobra, łatwo z tobą, Olmin.
Dobra, ja się zaraz rozkręcę, spokojnie.
Elo, Michael.
Bójcie się.
Tylko Nightmare, jest problem, że tutaj więcej Gumiś robi w tej walce niż ty.
<laughs> A to akurat nie problem.
Ja go trzymam. A czym, albo w sumie mogliśmy zrobić tak, że jedna osoba 5 musi gemów zebrać i druga. Bo wtedy by miał Olmin trochę szansę.
Olmin, to Mike, Olmin z bani.
Jezus, nie, patrzcie, jakie loły.
Jest.
Olmin z bani.
Dobra, czekajcie chwilę. Ej, nie uciekajcie, nie możecie się chować, musicie cały czas na środku.
Okej.
Okej, jest zniszczona.
Nie, no to jest bez jaj, no przecież Boże, jakie boty.
Nie no, To się nie da po prostu.
Jeden od lewej, drugi od prawej.
O nie, KTM, ty raku.
O, Michael.
Pomagam, Olmin, pomagam!
Ej, dawaj,
Nie pomagasz.
Nie ma szans.
Gdzie on jest?
No, no,
Nie ma go.
Łysego, trzeba pomóc Olminowi, no.
Elo, co wy co myślicie?
Dobra, przynajmniej Gumiś ma swoją wygraną jedną.
Tak, mam.
Właśnie, gratulacje Gumiś, jesteś lepszy.
A, dzięki.
Tak.
Bo Nightmare nic nie robił, on tylko tak, wiesz, groźnie wyglądał.
No, w tej walce wygrywałeś. Okej, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli macie dla nas jakieś kolejne pomysły, jeśli chodzi o nasze granie z ekipą, to dajcie znać w komentarzach. Zostawcie lajka. Ja dziękuję Kominowi, Endziemu, Gumisiowi, KJM, Michaelowi, Nightmare'owi i Olminowi za to, że mogliśmy nagrać bardzo fajny odcinek. Chłopaki, chcecie kogoś pozdrowić? Aha, czekajcie, czekajcie. Jeszcze generalnie chciałbym zaprosić na kanały tych chłopaków, do Olmina, do Nightmare'a, do Komina, Engie, Gumiś, KJM, Michael, wy nie macie swoich kanałów, nie?
Tak.
Mam, ale
Nie, na razie nie.
No.
Ale może coś się pojawi wkrótce.
O, dobra. Jakieś słowa na koniec kogoś pozdrowić, czy tam coś?
Ja pozdrawiam Karczma.
Pozdrawiam rodzinkę.
O.
A ja pozdrawiam Olmina.
No, całą Warszawę.
A ja chcę się wytłumaczyć.
Najlepsza banda.
Okej.
A ja chcę się wytłumaczyć z braku filmów i przepraszam moich widzów, za 2 tygodnie wracam.
Ja chciałbym pozdrowić Komina.
Dobra, to tyle. Siemanko wszystkim, cześć.
Pa, pa.
Cześć.
Siema.
Pa.